Siemanko, z tej strony mefju, witam was w trzecim odcinku z serii C Z Only ten Wins i jeszcze taka króciutka informacja, przypominam oczywiście o giveaway, który się kończy za jakieś chyba trzy dni z G dwa A, tak można wygrać skiny i też przypominam o tym, że można z mojego reflinku tam kupować sobie yy, oraz z moim kodem mefju, tak, bez numerka, bez dwadzieścia trzy, na G dwa A i wtedy macie trzy procent zniżkę, czy tam raczej zwrot trzy procent hajsu wydanego. Takie tam ogłoszenie, natomiast teraz już zostało osiem sekund i zobaczymy, jak nam pójdzie w tym C T z tą C Z-ką na koblu. Na koblu jest dużo takich krótkich miejsc, tutaj w okolicach pioruna, w okolicach A, na B można się ustawić na blisko przy długiej, w tym tam gdzieś na dropie. Myślę, że będzie...
Hey guys.
Hello. Więc myślę, że będą jakieś okazje, natomiast są też niektóre chamskie takie...
Let us destroy this fucking Team, äh, Kong, was auch immer.
Tak, tak, tak. Ten, ten smurfing, tak?
Was willst du? Dieses Low Clan da zerstören.
Dieses Low Clan, genau.
Ja, myślę, ja myślałem, że to jest jakiś ten Polak, bo taki ma nick charakterystyczny dla Polaka. Posłuchajmy. Hello, Galot.
B.
I teraz patrzcie na to. Aha! A! Już drop wyszedł pewnie. No jest ciężko, jest ciężko. Przegraliśmy. One connector. Sorry, sorry. Bad info. Jestem na hita. O, on dostał wtedy z tego. Good job.
Good job.
Jakoś żeśmy przetrwali tutaj, ale jak mi wyszli nagle tutaj. Słyszałem, że biegł do mnie, ale myślałem, że jeszcze drop wychodzi w tym samym momencie, ale nie wychodził na szczęście. Ja myślę, że tutaj wracać się na respa, gdybym grał yy, na A. Nie, jak gdybym grał na A, to mogę sobie korzystać z tej drugiej C Z-ki, natomiast gdybym grał na B, to ta druga C Z-ka mi się nie przyda. A gram raczej na B z tego, co widzę, więc raczej podziękujemy sobie z tym kupowaniem drugiej C Z-ki. Posłuchamy sobie odgłosu dropa. No steps B. No zmarnowałem mołotowa, nie? A ten gra na sajcie, a żółty tam się gdzieś kitra w Matrixie solo. Jak oni kryją longa. Bo tu jest tak mało komunikacji. Jakoś sobie poradzimy. Ten żółty nieźle tam króci. Dobra, on umiera.
One middle. Two mid.
Aha.
Or one.
Ja myślę, że oni nie będą robić tajnych splitów dropem.
One mid with bomb.
O!
A long.
Idę tutaj. They might be drop. Two guys Matrix. Nie sprawdzą? Ja bym po flashu wyjechał na nich. Dobra.
Oni tam się kampią gdzieś. Mam mało ammo. Last do H P. sześć ammo. Ciekawe, ile mu dałem tymi strzałami w nogi. Mi się wydaje, że z trzy razy go trafiłem. Bez armora. Znaczy nogi i tak nie są nigdy... To jest ciekawa też taka, taka sprawa, że na nogach nigdy nie ma armora. To niektórym się może wydawać oczywiste, ale niektórzy tak sobie myślą, no faktycznie, mefju. Więc y, czy ktoś ma armor kupiony, czy nie, jeśli strzelamy w nogi, zawsze zadajemy takie same obrażenia. Tego mogliście nie wiedzieć. Nie wiem, czy zauważyliście, ale grałem tysiąc sześćset na dziewięćset. Tak po prostu sobie postanowiłem zaeksperymentować. Dobra, on idzie na, na A jednak. Dziwny setup mają na tym A. Jeden na sajdzie się kampi, a drugi se lata gdzieś. Ziomeczku. No steps B. Maybe they are silently walking. Ale mimo wszystko bym się skłaniał raczej ku pójściu na A. On ma jakieś tam problemy z tą małpką, widzę. Idę sobie tutaj na Matrixa. To jest spot dobry. W sensie no, całe tutaj te, ta przestrzeń jest dobra do kampienia z C Z-ką. Bliskie odległości. O, chyba będzie potrzebował pomocy zaraz. O, jeden tutaj był. Słyszałem krok. To jest super, super pozycja. Tutaj macie taki cień fajny. Paka, widzicie. O, się nieźle kampili. M-kę damy komuś z naszych. Troszkę tak silverowo grają, w sensie no naprawdę tak jakby po raz pierwszy grali kobla. No ale to lepiej dla nas, nie? Ale kampią. Boże. Team. No tak, no bo to jest team. Any steps?
No.
Co za smok na A? To nasz smokuje. I oni też.
A-Long.
Ja go zafleszowałem nawet. Mógł być fake, no ale... Dwóch tam jest. Free guys A. To jest dobry spot, ale ryzykowny. Jak mi midem wbiją. Dobra. Chciałem kałacha wziąć od nich. On tu jeszcze jest. Halo, ziom? No jaj. What the fuck? Free guys camping. Nice team. Co to za w ogóle berety, ej. Co oni robią team, kurde, kampią w czwórkę przed A przez minutę. I co ja potem mam zrobić z tym odcinkiem, kurde? Masakra, ile trzeba tu będzie wycinać i przewijać. A nie będę raszował, bo jak z C Z-ką wyjdę na tą daleką odległość, to uff. To nic po mnie nie zostanie. Posłuchamy znowu.
No i nie potrafią chyba, oni cały czas mają zbindowany chyba ten shift i... No jak to oni dopiero longa zajmują.
Oh my god.
O, no dobra, umieram. Umieram. Dobra. <laughs> To niezły A W P z niego. Nie zobaczy mnie, nie? Powiedzcie.
twenty-two H P.
Okej. O, head wszedł?
Nice guy, nice guy.
Nice guy. <laughs> Może nice guy. X D. No, to, to był head nawet. Dobra, damy tutaj, nie wiem komu, tą A W P-kę. Rzuciłem w tą stronę, a ktoś był bliżej i chwycił akurat. Why not?
Drop.
Ja tu rotuję, bo ich tu nie ma. Straszną padakę grają ci, kurde, teamowcy wielcy. Hmm, czyli on ma dropa, dobra. Czy to teraz zeskoczyłem, nie tupając w ogóle? Czasami się dźwięk u ten... W pierwszej osoby właśnie się nie odtwarza od głosu tupnięcia. No nie strasz mnie!
Oh, sorry, dude.
Uh! Okej, okej.
My mistake.
No co oni za padakę odwalają? Jeszcze zaraz smoka wszyscy. Can you boost me now? Ja ich muszę zraszować tam. Nie ma save'owania, kurde.
Good job.
Boobs miało być, ale dobra. Teraz zrobię rush A. Zobaczycie, teraz ich tak poddenerwowałem, że oni się tak poczują podrażnieni, jak tygrysy i zraszują. Save'ują pewnie. Ecaj, ecaj. Dobra. Są w sajcie? Don't pick. No time.
Oh, one drop.
Nice. No co za bobsony, nie?
Thank you.
Danke, danke, ja, ja. Was ein Clan, richtig gut, no, richtig gut, Clan. Wir spielen kaum Cobble. Aha, że nie grają wcale Cobbla. Klan bedeutet nicht win. Aha. To, że są klanem, nie oznacza, że muszą wygrywać. No ale jednak. Tak patrzę, patrzę i nic nie widzę. Taki playstyle trzeba leczyć.
Near the stairs. Nice.
No co za no... Was will man machen, wenn man high ping hat und nur Luckshots kassiert? Tak, luckshoty, wszystko. Kto tu ma w ogóle high ping? No osiemdziesiąt pingu, no ale strasznie, nie da się grać. To jest śmierć. Znaczy no to jest wysoki, nie? Ale no bez przesady. Taka wymówka jest dobra też, no ale...
Rushing drop.
Raszują!
Three drop.
Raszują! Która jest godzina? piętnasta. Halo, to trzeba odnotować. Zaraszowali. Po raz pierwszy. Wow, a się przestraszyłem. Ja tu jak shroud teraz, nie? Gdzie las? Gdzie las? Jedziemy, raszują. Hiper, hiperaktyw jestem taki teraz. Aha, już nie raszują, już gdzieś kampi ktoś. Last long. Bij się ze mną. Ty armora nie masz. Ktoś się pobił, ziomeczku. Co to są za bobsony? Naprawdę nie wierzę w tych ludzi, nie? Patrzcie, na wieży będą, nie? Yeah, dobra. To jest to właśnie, nie chciałem krócić, nie? Nie chciałem, only one. Nie chciałem krócić, mmm. Co za playstyle, nie? Kong Strong. No to nieźle, gościu. mister Gamer sto dwadzieścia cztery, to niezły gamer z niego.
One long.
sześć czterysta w banku, nie? Ale uspem bez armora.
A long, guys.
Jakieś tutaj niemieckie anomalia się dzieją. Ten smurfing. Ten smurfing to też nie, że smurfing se odprawia, nie? Normalnie taki z niego jest smurf. Jak ze mnie silver, nie? Naprawdę. Nie wiem, czy on po prostu tak wiecie, że se da smurf do niku, nie? To od razu wszyscy, o kurde, tu gramy z jakimś kotem, to nie, to easy, easy lose będzie. Ja się zastanawiam, czy po tym drugim meczu, w którym miałem już te, te goldy, czy mi nie obniżyło na silver jeden z powrotem tych, tego poziomu, bo ja nie rozumiem.
Nice try.
Patologia. <gasps> Bomb.
Ave, A W P on A long.
Aber ja, ja. Ja, sehr gut. Patrzcie, ich tu nawet ta A W tam, A V P, ale smurfing, nie, to jest smurf jednak z prawdziwego zdarzenia.
One more.
Ajajaj. One wood and one close hill.
One mid.
Nie wiem, jak to nawet nazwać.
One mid.
Uuu. Chyba ich slow playstyle normalnie zaczyna działać. No nie wiedziałem, że tak blisko jest. Gościu tam zabija z Matrixa wychodzących, a gościu mnie już z drewna zabija. Ja chciałem spokojnie skoczyć na side, nie? Widzieliście, jak mu się celownik tutaj Long Diglamar coś mu się tak trząsł? Nie, to tak chyba randomowo. No jakoś tak to... Znaczy mu się generalnie trzęsie celownik, ale przy tym fliku na głowę mu się zatrząsł, nie? No słyszę go w B S-ie. Spokojnie, ma czas. Easy klucz.
No cóż, no dziesięć jeden zresetowaliśmy ich. To była bardzo prosta runda. Wcale nie skończyło się na jeden v jeden, a nawet na dwa versus jeden. Terroryści to świetnie rozegrali, mm, nie wychylając się, grając bardzo mądrze, tak. Zawsze mniej więcej ogarniali, z której strony może pójść przeciwnik, ale nasz gościu po prostu był te dwa poziomy nad
You want this?
Yeah, yeah, yes, here.
nimi i po prostu ich totalnie zniszczył. A to przez ping tak kampem, wiecie, jakby nie ten ping, to oni by raszowali cały mecz. <gasps> Flesze lecą, chyba raszują. Trzy flesze, trzy flesze poszły. Trzy. To, trzy to nie są dwa, to są trzy flesze. Myślałem, że to smoke jest od nich, ale na A tam ktoś zasmokował nasz. Co to za wiksy to się tu dzieją? Ty, A V P tu jakieś.
That's an op on B long.
A W, A W. A W. Dobry smoke. O, nice. To nieźle to ziomeczek rozwiązał. Patrzcie, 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 patrzcie. Ja tutaj się skampię. Zakładając, że on nie zginie z longa. Stay on stairs ten pick. Wait for them to come. O, o, o.
Bomb drop thirty H P.
Hold long, hold long. I got this. No i widzicie, to jest ten spot właśnie magiczny. One more drop. No time for him. Po czasie. Wow!
He's saving A V P.
Nie. After time.
Yes, hit.
Patrzcie go.
One H P, guys, one H P!
Dlaczego ja? Już dzisiaj o siedemnastej w Polsacie. Nie wiem, czy o siedemnastej, bo nie oglądam takich rzeczy, ale...
And belong.
O, rusz chyba. No jak mnie ta nie ma, to raszują. No i takie przygody, widzicie, mnie omijają. Chyba jakiś asplit, co? Czy nie? Last one B. Tu gdzieś był, nie? Dobra, jednak mnie akcja nie minęła. Zdążyłem zrotować i coś ukraść. U, nic good.
Yeah. Two or three A long.
O, ja mam ammo.
Sorry, sorry, sorry.
Mam biało. Piorun las, nie?
Das der.
Ace?
O, ace. To była niezła akcja nawet. Chociaż, czy ja wiem, taka se. dwadzieścia dwa na cztery, no nie najgorsze statystyki, proszę państwa.
Nice ace, man.
Thank you, thank you. To ja tu teraz raszuję, bo co będę kampił. Dobra, to był błąd, to akurat był błąd. Nie spodziewałem się, że będą kampić akurat w tym momencie, tak? Bo nie kampili przez cały mecz. Dobra, tłumaczymy dalej. Wenn euer erster wenigstens legit spielen würde.
One B long. Two drop.
Nie wiem. <laughs> Wynik to jest mało. <laughs> Zacznie grać legitnie, czyli kiedy wasz, wasz pierwszy zacznie grać legitnie, to, to co?
Two below.
Chyba że to jest pytanie, kiedy on zacznie grać legitnie. Nie rozumiem. Teraz mnie wszyscy...
One pit.
O!
Last long pit.
Jaki to był lucky headshot.
Good job.
Teraz wszystkie osoby, które mieszkały w Niemczech albo mają rodzinę w Niemczech i potrafią po niemiecku gadać albo coś, to mnie teraz będą jechać. Ja tu chcę tylko zabawić publiczność. Nikogo tu nie widzę. O, nawet mój sobie wskoczył pierwszy, jak miło. Ajajaj, się skampił. Jaki rudy spot, widzieliście to w ogóle? One stas. Nie wiem, czy nie ogarniałem, gdzie to jest stas, ale... E, ej, oni mają taki sam styl grania, patrzcie, nasi we dwóch tam kampili teraz se. Nic nie robiąc. A myśmy we dwójkę se wbili. O, to się uda. To się uda. Ci Słowianka się skończyła. Tak samo jak mój kontrakt. X D. O kurde, o kurde. To niezły smurf z niego. Chyba akurat se drugą ręką słabszą chwycił myszkę, nie? Bo to była jakaś padaka totalna. Zgłupiałem normalnie. Nie no, nie było paki w pistolce. No to czemu oni nie sforsowali? Oni w ogóle mają dwa trzysta. Widzicie wy to? Oni mają dwa trzysta, co oznacza, że nie kupili nic w pistolce. What? Lecimy na A. Ani przepraszam. Ty. Smurfing, idioto. Co to ma być, kurde? Ma blisko. Ma full biało, nie? Dobra, mamy to. Dobra. Dam mu flesza.
Last doors.
Lul. Miał totalnie biało. To był dobry timing na tego flesza. Naprawdę dawno tak bardzo nie chciałem zobaczyć, jakie y, ktoś ma, jakie, jakie mają przeciwnicy i nasi rangi, nie?
Orange, come with us, please.
Go with us? Dobra. Ja im fejka sprzedaję, halo. Patrzcie, takie fejki. Sfejkowani już są. Wszyscy na A poszli. Be clear. No i świetnie. Patrzcie, magiczny flash leci.
Wszyscy biało. O, jeszcze jeden drzwi. Drop. Patrzcie. sześć ammo. Good game. Tak jest. Trzeci mecz wygrany, na razie bez problemu, na razie jedziemy gładziutko. <gasps> Wojskowy połysk. To było piękne. A dalej tam po niemiecku. Command, command, oczywiście. No dobra, zobaczymy te rangi, nie? Bo to jest... Co? No smurfing, okej, no tam... No teraz rangi są słabe, ale ci jakie rangi mieli? Kałachy. No jest, to jest jakaś patola, nie? To jest niemożliwe wręcz. Mam Negewa, to jest to. Aż mi ciarki przechodzą teraz po ciele normalnie. No dobra ludziska, jeśli wam się odcinek podobał, te całe kampanie przeciwników, jeśli wam się podobało, no to oczywiście zostawcie łapkę w górę i jeśli będzie dużo łapek w górę i jakoś tam będę widział, że się wam podoba, no to wiadomo, będę miał mobilizację, żeby zrobić to szybciej, bo ta seria może być zrobiona szybko. Nie wiem, co teraz mówię. Dobra, dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych odcinkach i elo.